Nie mogę o tym zapomnieć. Na pewno i ty przeżyłeś coś trudnego. Witam was bardzo serdecznie po tej weekendowej przerwie i przed nami w tym tygodniu pięć kolejnych odcinków Pytań nieobojętnych. Przeżyłeś coś trudnego? I co ci to da, że będziesz to nieustannie rozpamiętywał? Czy samo to sprawi, że coś w twoim życiu się zmieni? Poza utratą radości dnia dzisiejszego. No właśnie. Faktem jest, że wielu z ludzi, może i także ty, przeżyłeś w swoim życiu wydarzenia czy sytuacje, które można nazwać, jeśli nie traumatycznymi, to przynajmniej bardzo trudnymi. Może to być śmierć kogoś bliskiego, odejście współmałżonka, zdradę przyjaciela, może molestowanie czy gwałt, niesprawiedliwość, przemoc. Lista może być bardzo długa. Zdaję sobie sprawę, że o pewnych rzeczach nie da się zapomnieć. Pozostaną w nas wyryte na długie lata, możliwe, że na całe życie. Już nie będziemy tacy sami. Coś się zmieniło nieodwracalnie. Nie da się zapomnieć, ale może da się z tym pogodzić. To jest trudne i musi być połączone z wybaczeniem osobie, która zadała nam ból. Uczucie nienawiści wydaje się, że może i w wielu przypadkach być uzasadnione. Ale o nienawiści mówi się, że wyniszcza ona przede wszystkim tę osobę, która ją w sobie nosi, a przecież nikt nie chce się wyniszczać, bo przeciwko temu właśnie się buntuje. Problem dotyka ran z przeszłości, które ciągle w nas tkwią i nadal są nieuleczone. Czasami wystarczy drobny szczegół, który nam przypomni o danym wydarzeniu i popadamy w dziwny stan, bądź to przygnębienie, bądź drażliwość, ewentualnie smutek czy złość. Nie potrzeba wielkiego bodźca. Może podobna sytuacja, a nawet zapach, melodia, ton głosu, odgłos, scena filmu. To wszystko może spowodować reakcję, której sami nie tylko nie do końca nie rozumiemy, ale nawet często się jej dziwimy, albo nawet obwiniamy, że taka nasza reakcja miała miejsce.
Co możesz wtedy poczuć? Strach, złość, samotność, utratę kontaktu z rzeczywistością, a może płaczliwość, czy stan napięcia, który zagraża utratą panowania nad swoimi uczuciami? Charakterystyczne jest to, że bodźcami nie są wcale wielkie rzeczy, lecz drobiazgi. Te wielkie jesteśmy w stanie zauważyć z daleka, przygotować się, obronić. Dosłownie drobiazg jest cię w stanie wbić w dołek. Co robić, gdy się tak stanie? Przede wszystkim zauważyć to. Wiedzieć, że jeśli reakcje nie są adekwatne do bodźców je wywołujących, trzeba wiedzieć, że chodzi o jakieś zamierzchłe zranienia. Gdy uświadomisz sobie ten moment, zatrzymaj się i zastanów. Czy to, co teraz zaczyna się w tobie dziać, jest wynikiem bieżących wydarzeń, czy jakichś zamierzchłych? Przeszłości nie jesteś w stanie zmienić, ale możesz zmienić teraźniejszość, mając pod kontrolą swoje reakcje, które się w tobie rodzą w związku ze zranieniami z przeszłości. Wygląda na to, że w tym momencie uciekasz do czasu, gdy doświadczyłeś złych przeżyć. Może do dzieciństwa. Jak sobie z tym poradzić? Jest pewna rada. Może ją zastosujesz. Weź w takim momencie kartkę i długopis i wypisz swoje dowody na to, że jesteś dorosły i radzisz sobie z życiem. Dopisz swój wiek, wykształcenie, tytuły, stanowisko zawodowe, czy co tam uznasz za potrzebne, jak choćby umiejętności. Wspomnij o przywilejach ludzi dorosłych, z których korzystasz. Możesz głosować i robić temu podobne rzeczy, które mogą robić ludzie dorośli. Ale po co? Gdy czujesz, że przychodzi atak traumy z dzieciństwa, przeczytaj tę kartkę. Pomoże ci ona powrócić do rzeczywistości, do teraźniejszości. To pomoże odzyskać ci grunt pod nogami. Z drugiej strony kartki wypisz kilka osób, którzy cię szanują, akceptują, a wręcz kochają i do których możesz w chwili takiego kryzysu zadzwonić i dzięki temu szybciej go pokonać.
To wszystko wymaga wysiłku i zmiany sposobu myślenia o sobie. Ale warto podjąć ten trud, gdyż nagrodą jest twoje szczęście, a także tych ludzi, z którymi jesteś w zażyłych związkach. Zmiana sposobu myślenia nie sprawi, że pozbędziesz się ran, ale przestaniesz je rozdrapywać i cierpieć z tego powodu. Wierzysz w to, że jesteś wystarczająco dobrym? Pomagaj innym dostrzec w nich dobro.